To, w jakim stopniu uczniowie kończący szkołę podstawową opanowali czytanie, pisanie, liczenie, rozumowanie oraz wykorzystywanie wiedzy w praktyce, nauczyciele i rodzice dowiedzą się po wynikach sprawdzianu szóstoklasistów. Tegoroczny odbył się w ostatni czwartek. Uczniowie rozpoczęli rozwiązywanie testu punktualnie o godzinie dziewiątej, podobno bez zbędnych emocji.
Normalnie jakoś, bo nie podchodzę do tego poważnie, tylko tak się skupiam, żeby było dobrze, żeby zdać po prostu.
No, ja się ogólnie przygotowałam, nie stresuję się.
Było dużo lekcji, to myślę, że coś się nauczyłam przez ten czas.
No, ja się nie uczyłam, ale chyba jestem przygotowana.
Ja też, ale jakoś będzie.
Na stresu bez ludzie.
Myślimy, że bardzo dobrze.
Na teście pojawiły się zadania sprawdzające wiedzę humanistyczną i matematyczną z elementami historii i nauk przyrodniczych. Nauczyciele przygotowujący swoich podopiecznych zadbali też o to, aby potrafili oni sobie skutecznie poradzić ze stresem, jaki wiąże się z pierwszym poważnym egzaminem w życiu.
Życzę powodzenia na egzaminie. Trzymajcie się.
Dzieci rozwiązują testy, uczą się na zajęciach i godzinach wychowawczych, i z innych zajęciach, jak radzić sobie ze stresem, jak sobie radzić z, z emocjami, a również jak planować pracę z testem na sprawdzianie.
Bo na jego napisanie uczniowie mieli tylko sześćdziesiąt minut.
Dla mnie chyba trochę za mało czasu, ale wszystko skończyłam i mam nadzieję, że dobrze.
Mi nie starczyło czasu na opowiadanie na końcu i ja napisałam prawie, no połowę napisałam opowiadania.
Szóstoklasiści narzekali też na część matematyczną sprawdzianu.
Tylko matematyka trochę mi źle poszła, ale tak no za trudne dla mnie te zadania były te z matematyki, a tak to dobrze wszystko.
No, matematyka się nie udała, ale polski dobrze.
Ale nie ma co załamywać rąk, bowiem sprawdzian, mimo tego, że jego napisanie jest warunkiem ukończenia szkoły podstawowej, nie ma większego wpływu ani na ostateczną ocenę ucznia, ani na przyjęcie do gimnazjum.
Jest to z pewnością jakaś, jakiś test, kontrola dla samego ucznia, czy, czy potrafi przekazać tę wiedzę, którą zdobył przez sześć lat. Natomiast nie ma to wyniku żadnego na końcową ocenę czy na ukończenie szkoły. Jest to po prostu warunek ukończenia szkoły.
Na sprawdzianie maksymalnie można zdobyć czterdzieści punktów. W Legionowie przystąpiło do niego ponad pięciuset szóstoklasistów.